Dobra, oj, tu kula mi wypadła. <clears throat> Ja już wracam do domu. Ojeju, co się z temu gołąbkowi stało? O Boże. Jeju, gołąbku, nic ci nie jest, chodź, wezmę cię. Ojej, muszę cię zabrać do weterynarza. Pójdziemy do tego naszego znajomego. Ojeju. Uwaga, pieski, uwaga, chodź, biedny gołąbku. Dzień dobry. Dzień dobry, kochanie, co tam? Bo ja znalazłem takiego gołąbka, on jest cały zamarznięty. Ojej, pokaż mi go, kochanie. Dobrze, jakoś nim się za chwilkę zajmę. Poczekaj tutaj. Dobrze. To jest twój gołąbek? Nie znalazłam go. Dobrze. Umyjemy go. Tu. Dobrze, że mam szczoteczki do mycia. Mały zwierzątek. Szampon. Tak. Dobra. Okej. Chodź, ptaszynko kochana. Joj, joj, joj. Biedna ptaszynka. Dobrze, gołąbku, już. Oj, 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 dawno nie miałam żadnego gołąbka. Czeszę go tutaj. Olejek. Trzeba mu te rany posmarować. Dobra. Tutaj ma rany posmarowane. Biedactwo. Dobra, teraz musimy go troszkę ogolić. Tutaj ma bardzo dużo też sierści. Czy nie sierści. Dobrze. Tutaj przy oku. Daj, bo tutaj masz jakiegoś robaka. Ojej, ojej, oj, ale się mocno trzyma. Kochanie, podaj mi tam ten olejek. Proszę. Dobra. O, mam, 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 mam. Do kosza. Dobra. Wyczeszemy cię. Chodź, chodź malutki gołąbeczku. Chodź, przepraszam, nie tutaj. Chodź tutaj.
Dobra. Z serduszkiem jest ok. Smarujemy ci na kleszcze nóżkę. Dobra. Nic się mu nie stanie, na pewno. Tak, słoneczko, spokojnie. Zdejmę tylko jakby igiełkę. Dobra. Wacikiem. Dobra. I mamy kroplówkę. Trzeba mu będzie podłączyć. Pokaż uszka. Znaczy oczka. Jakie uszka, oczka. Dobrze. On się nie boi. Też ułatwia bardzo sprawę. Trzeba cię zaszczepić. Trzeba wlać. Te dla ptaków. Okej. Ma złamane skrzydło. Ojoj, i nie będzie mógł latać. Dobrze. Chodź na razie tutaj, słoneczko. Niech się tam wygrzeje. Chwilę. Dobra. Zostań tutaj. Będzie musiał u nas zostać chwilkę. Dobrze. To jak ty tego słoneczko możesz jutro wziąć. Tak, już jutro? Tak, już jutro. To dobrze, to dziękuję. Masz tableteczkę. Tak? Super. Chodź tu, kochany. Podłączymy ci kroplóweczkę. Na razie tutaj zostaniesz. To co? Jak coś, to jutro możesz go odebrać, chłopczyka. Dobrze, dziękuję bardzo. Dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Ojej, jakie biedactwo. Idę po jakiś mały, żeby... Dobra, na razie leży. Znaczy siedzi i po jakieś legowisko takie małe, żeby mu było wygodniej. Dobra, o tutaj leży takie legowisko. To ono będzie dobre, potem jeszcze trzeba zdjęcie zrobić, ale to potem. To legowisko w sumie będzie okej. Dobra. Aha, Co? One już się wykluły? Ojej, nie spodziewałem się. Dobra. Dobra, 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 ojej, dobra, od razu pod duży prysznic. Już, już tak szybko? Jakim cudem? Chodźcie tutaj, trzeba was jak najszybciej umyć. Tu. Ojej, ojeju, nie spodziewałam się maść. Trzeba was nakremować. Moje piękne ptaszynki. Lekarstwa. Zaraz trzeba zrobić im szczepionkę. Ym, Dobra, na razie wezmę tylko im tutaj szczepionkę już. Dobra, jeden. Przeczesujemy szybciutko. Na szczęście one są tutaj zaspane, bo dopiero wyszły i pewnie nic nie widzą. Dobra, jeden zaszczepiony. Drugi. Wyczesujemy. Zaszczepiony. Trzeci. Wyczesujemy. Zaszczepiony. I czwarty. Wyczesujemy. Zaszczepiony. Ojej, ojej, dobra. Trzeba je jeszcze raz włożyć do tego inkubatora. Niech już tam będą. Dobra, wacikiem jeszcze. Przytrzymam tutaj na ranach, żeby krew nie leciała. Tu. Tu. Dobra. Tu. Okej, chodźcie ptaszynki. Hopa i hopa, niech się tutaj wygrzewajcie. Ojej, ojeju. Jestem już w domu, jest mi bardzo szkoda tego gołąbka. Ale przecież jak go ja wezmę do domu, to gdzie on będzie? Przecież moi rodzice nie pozwolą go trzymać w domu, a ani nie mamy balkonu, ale nic. Ja mam łeb. Tutaj postawię, robię taki prowizoryczny domek. I on tutaj sobie będzie mieszkał. Będę mu codziennie przynosiła jedzonko. Dobra, to jest łeb. Ile mi... Dobra, akurat teraz mogę pójść do sklepu. Trochę mi picia jeszcze zostało. Mam 300 zł na koncie. No w sumie 350. Dobra, idę do jakiegoś sklepu. Do pana Marka pójdę. Właśnie. Dobra, znalazłem jakiś karton. Ja nic nie mam, to jest moje. Dobrze, dobrze, to się zepsuło. Okej.
Idę do pana Marka. Dzień dobry, panie Marku. Dzień dobry. No co tam chcesz? Bo ja będę ogólnie adoptowała gołąbka, który nie może latać. A. No dobra, chcesz jakiś na dworze pewnie? Tutaj na podwórku, wie pan, o co chodzi. No to tak. Albo możesz wziąć taki, albo taki drewniany bardziej. Może ten drewniany? Dobrze, jasne. Chodźcie, myszeczki. Możecie sobie fruwać po sklepie, jak chcecie. No ale nie kur do kota. Albo dobra, idź do kota, jak chcesz. Ale tak, bo wy się z nimi lubicie. No to spoko. A nie, sorry, ja tego nie mogę wziąć. No to może być to, nie ma problemu. Sorry, zapomniałam, bo ja to trzymam dla Tośki. A, dla Tośki. Mhm. No. No to to. Dobra, ale nie wie, co ty idzie do kotka. Jasne to. Jedzonko dla gołębia. Polecam to, ziarenka, ale jeszcze musisz dokupić te ziarenka. Dobrze, dzięki. Dla gołębia jeszcze, dla gołąbka, gołąbki. Co? Nic. Czy coś tutaj mamy jeszcze? No niezbyt już tak. Ale wiesz co, ja mam deski. Mogę ci pomóc budować taki ala domek, bo widziałem ostatnio taki na TikToku sposób. Dobrze. No. No, wiesz co, my na chwilę wychodzimy. A, dobra, zaraz wracamy, pa. Ej, bo wy nie zapłaciliście! Pa! Ech, dobra, jakie to jest ciężkie. Czas to poskładać. No. Dobra, to będzie stało, myślę, tutaj. Ojejciu. Mamy tu ogrzewacz, spray, kolejny spray. Skrzynkę próbuję wyjąć z narzędziami. O, poduszkę. Piła, młotek, znowu śrubki. I to wszystko. A z tego jeszcze będzie taka jakby podłoga. Czas to wszystko skręcić.
Tam gdzieś jeszcze były te drewna. Czekaj, bo tu jeszcze zostały. Dobra. Mamy wszystko. Ach. Dobra, to już parę godzin nam to zajmie. Pomóż mi. Już. Dobra, co mam robić? Daj to, stwórz jakby z tego taki słup. Dobra, przykręć to gwoździami. Okej. 2 godziny później. Dobra, czekaj, jeszcze trochę tego sprayu. Dobra, tutaj będzie miał to picie. Czekaj, jeszcze trochę tego czarnego na tą łapkę. No i jak to fajnie wygląda. No. Czekaj. To dajemy tutaj. Tutaj ma lampkę. Czekaj, nie tutaj, tylko może tą lampkę tutaj. No. Tutaj będzie miało jedzonko. I dopiero jutro. No, ale wiesz co? Jeszcze bym miała trochę prywatności, to ja jeszcze coś mam. Co masz? Poczekaj chwilę. Dobra, to się bardziej przesunie jeszcze trochę w tamtą, no i zobacz. Tutaj będzie miał prywatny. Ale fajnie, dzięki. No dobra, to ja to wszystko zbieram. A sobie bliżej. Oj, nie ciepło. Dzięki ci naprawdę, nie wiem, jak ci jeszcze dziękować. No, nie musisz już. Ale naprawdę dzięki. Nie ma za co. Dobra, to do następnego, tak? No dobra, pa. A czekaj, tylko wezmę to. Pa. Dzięki, pa. Dobra, nie mogę się doczekać jutra, już zaraz będzie ciemno. Już słońce zaszło, dobra. Już muszę iść, bo przecież mama się wkurzy. Ale już jest, się pomału robi ciemno. Dobra, muszę szybko lecieć. Mam na bank będzie wkurzona. Hej, jestem. O, a o której to się godzinie przychodzi? Czemu ty do nas nie dzwonisz, co? My się tu martwimy, nie odbierasz u nas telefonu. Szlaban będzie, oddawaj tablet. Nie mam tableta. Telefon. Proszę. Ale no mamo! Telefon. No ale... No. Do łóżka spać. No, ale ja chcę spać, jest dopiero 19. No to się uczyć. W tej chwili. Laptop już tu mam swój. No mamo, w tej chwili. Mm.
Hi, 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 loser. He, he, ja mogę oglądać małą syrenkę, a ty nie. <clears throat> Ty mały gnomie. Fuksiarz. No ale dobra, dla gołąbka się poświęciłam. Trudno by mi się było nie poświęcić, ale dobra, trudno. A ty gdzie? Do lekcji. No chciałam butelkę wyrzucić, Boż, uspokój się. Cześć, Lilusia. Nie ruszaj, idź już. Dobrze, spokojnie. Jezu, nawet telefonu nie mam. Ech. Dobra, nie wiem, w co się mogę przebrać. Przebiorę się już w sumie w piżamę. Dobra. Torebkę sobie schowam w sumie. Albo dobra, nie, nie. Jednak nie. Kokardkę zdejmuję. No to w sumie co mogę robić oprócz nauki? Powtórzę na jutro historię. Ech. Dobra, koniec oglądania. Idziemy spać. Już. Już. Tak, mi już. Już. No dobra. Nie muszę już iść. Tak. Rozłożę łóżko. Chodź, Lilusia. Do spania w tej chwili. No kazałaś mi się uczyć. W tej chwili do spania. Dobrze, już. Spokojnie. Idę. Już, pasuje. Nie pyskuj. Idź mi, Junia, kochanie, spać. Dobrze, idę. Lampki nie zgasiłaś. Co ja za prąd płacę, myślisz? No a kto? No ojciec płaci, ale to nie znaczy, że masz marnować. Znaczy w sumie jak ojciec płaci, to możesz marnować. A to marnuj sobie prąd. Ej, co? Czemu jesteś w moim piżamie? Nie wiem. No dobra. Lilusia już zasnęła. Dobranoc. Dobranoc. Nie do ciebie. Aha, to akurat było niemiłe. Spać. Dobranoc, Mija. Dobranoc. Czemu jesteś aż taka niemiła dla Sofii? Bo mnie wkurzyła, nie odbiera ode mnie telefonów, ja się martwiłam. No dobra, poczekaj, ja za chwilę przyjdę. Sofia, co? Ty też będziesz się na mnie dar? Nie, przepraszam za mamę. Mama ma dzisiaj zły dzień. No dobra, chociaż ty jesteś po mojej stronie. No, dobranoc, kochanie. Dobranoc, tatuś. Może Sofia chociaż wyrośnie na jakąś dziewczynę dużą, da staremu ojcu pieniędzy. Okularów nie ściągnęłaś. No to przecież wiem. No chyba nie wiesz.
Tata! Tata! Kto cię woła? Mija, Mija. A nie Sofia to jest? Nie, Mija. Co tam, Sofia? Mogę telefon? No nie, akurat. No nie. To akurat z tym przesadziłaś, że nie odbierałaś telefonu. Mama naprawdę odchodziła od zmysłów. Miałam po policję dzwonić. Aha, czyli tak nie dostałem telefonu. No nie. Dobranoc, kochanie. Dobranoc. Super, nie mogę dostać telefonu. A weterynarz będzie do mnie dzwonił, weterynarka, której mam przyjść. Dobra, poczekamy jeszcze tak z godzinkę, aż zasną. Może go pół, bo oni szybko zasypiają. Co? Nic, no dobranoc miło. Dobranoc. Tylko nie mogę zasnąć. O kurde, już w słońce wstaje, zapomniałam o telefonie. Nie wiem nawet, która jest godzina. Dobra, po cichu, po cichutku. Muszę być bardzo cicho. Tak cichutko. Dobra, która jest godzina? Kurde. Dobra, spitala. Jest 5:20. Super. No nie. Czemu jest tak jeszcze wcześnie? Ona pewnie nawet jeszcze pracy nie zaczęła. Dobra. Schowam telefon pod żabką. Może się nie skapnie mama i tak. W sumie i tak dzisiaj nie idziemy do szkoły, bo jest sobota. Ale dobra, mama i tak pewnie wstanie o 9:00. To mnie już wtedy nie będzie w domu. To dobra. To się ustawię sobie budzik na 7:00. No dobra, to idę spać jeszcze. Din, din. Dobra, cicho już. Dobra. O, napisała mi. Mam przyjść o 9:00, akurat o 9:00. Dobra. O kurde, ej, ciepło jest na dworze, z jakimś cudem. Co? Jest 17 stopni? Przecież to jest upał. Jeju. Dobra, nie aż taki upał, ale na kurtkę jest za ciepło. Dobra, teraz pytanie, w co się ubrać? Może się ubiorę na różowo. To...
Wezmę i wziąłem sobie dam tutaj na łóżko. Nie mogę też mi obudzić, bo na mnie naskarży. Dobra. Wyjmę te książki. Napiszę mamie wiadomość na telefonie, że zaraz będę poszła do sklepu. Dobra. Tylko teraz cichutko. Sofia, czemu ty nie śpisz? Śpi, tatusie, tylko idę do sklepu, bo zapomniałam jednej rzeczy na poniedziałek, a teraz akurat sobie przypomniałam. No dobrze, ale wracaj. Dobrze, za godzinę będę. Za ile? Dobranoc. Kurde, pić mi się chce. Dobra, szybko się napiję wody. Dobra. No i super. Wezmę sobie limonkę na drogę. Zjem limonkę, bo ja lubię limonkę. Telefon schowam. Dobra. Jem limonkę, ja kocham limonkę. Tak. Dobra. Idę już. Ale pyszna ta limonka, ostatni gryz. O, pyszna jest. Dzień dobry, ja jestem. Dzień dobry. Już proszę, oddaję. O, dziękuję. Tylko ostrożnie. Tak go nosić? Tak, właśnie tego noś, akurat go dobrze zaczęłaś już. Nie mam żadnego transportera, ale to nie szkodzi, tylko nie może latać. Dobrze, dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Ale ty jesteś piękny. Jak cię nazwać? Jesteś chłopcem. Jesteś... Jakim łabędziem? Ja chciałam powiedzieć łabędziem. Jak ty się nazywałeś? Dobra, jakoś wymyślę dla ciebie imię może. No jakie imię dla ciebie pasowało? Gołąbek? Gołąbek to jest... To nie, to się źle skojarzy. Gołąbkę... Nie. Nie wiem, czemu mi pasuje do ciebie Fafik. Dobra, będziesz Fafik. Chodź, Fafik. Chodź, gołąbku, zobacz, tutaj będziesz mieszkał. Dam ci już jedzonko. Ty będziesz miał ziarenka, włączę ci, żeby było cieplutko ci. Idź spać. Zamknę ci, jak coś tu będziesz, jakoś sobie poradzisz, co? Na pewno mnie nie rozumiesz, ale no wierzę, że dasz radę. Wierzę w ciebie, gołąbku, już tyle przetrwałeś. Ech, dobra. Dobra, będę miała i tak nadal szlabam. Ale fajnie, że mnie ktoś przyjął. Wszystko rozumiem.
Ale fajne tu jest. Będę musiał się jakoś odwdzięczyć. W końcu jestem Fafik. Hihi. No to ja chyba nadal idę spać. Dobranoc, widzowie. Koniecznie zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Pa, pa!